Słyszeliście o szklankach w kształcie dzbana? Nie dzbana, tylko słoika.
No.
Słyszeliście o tym? Ja teraz piję sobie pićko ze słoika w kształcie słoika.
Niesamowity jesteś.
G słoik Wikstol C słoika tuni jest po prostu słoik.
Czaisz to? Tak.
Zterista IQ Starina Proud.
O siema!
E NawYeet.
Ej, czekaj, bo Kamil się postanowił zabić znowu.
Wow dobre intro.
Seppuku Harakiri.
Nawet hoc. Nawet hoc to szybko.
Idę. To jest.
AAH stozera doomni.
Hey, how you doing?
Idziemy do sanktuarium Hose.
Tak, idziemy do sanktuarium. Ogólnie widzowie, pragnę dzisiaj przeprosić za to, jak Jarek brzmi. Nie wiem, czy się przeziębił, czy coś, ale dzisiaj może brzmieć trochę inaczej niż zwykle.
No Jarek jest dziwny.
Miałem maraton saniakta przepraszam.
Jarek jest dziwny.
Co się dzieje? Ale lagi są w chuj.
Bo jest też hostem. Jest dziwnym hostem.
Kurwa. Dobra najbardziej spierdolony skin teraz speedrun.
O właśnie, dobry pomysł.
Wiem, o kogo ci chodzi.
Nie, dobra, przerwa, ja muszę tego posłuchać.
Jack Black TF2.
On powiedział, on to powiedział. Co ustawiłem Cat Girl, bo Japońcy nie są prawdziwi.
Axton jest jakiś nudny.
No so t.
No shit. <laughs> O, tarcza z Malibana. Nawet lepsza. I z Vladofa.
O, o!
O!
<laughs> Może być?
<laughs> Co jest? What the fuck? What the hell? Jericho to była snajpa, nie?
Ej, to jest piwo. Nie, sake. Soju. Soju.
Ziemniak się zabił.
Fast as fuck, boy.
Ej, dostałem.
LOL! Ziemniak dostał literalnie, co jest?
Mi nawet granaty tutaj nie wybuchają, tylko przelatują przez podłogę.
Bez kitu. <laughs> Level up. O, super. Skill pointy sobie zobaczcie, na pewno wiadomo co czym jest.
Ja mam 60% Pink Chilling i 75% Rozumis Lao Gamma.
Lao Gamma. Ja w końcu znalazłem tarczę z Hyperiona, tylko że białą.
O!
Ale przynajmniej tarcza. Dobrze jest.
Sichuli.
Kiedy seria z tego, z Risk of Rain?
Ale grami timi zmodołanymi postaciami.
Ja gram Goku.
No wiam wiam ze grasz Goku.
Bo on jest najsilniejszy.
Invisible Assholes.
I absolve you of your sins.
Zajebał mi życie, co za skurwiel. Specjalnie po niej idę, nie zbiera mi się i ten. No i kurwa dobrze. <laughs>
A ja hiwaj de po piwo.
Po chuj ci piwo.
Bo mi się pitchise, mi się monstarex kończy.
W ogóle patrz, widzisz odbicie tego?
No.
Jak się tak z boku zobaczysz, to to źle odbija.
Jak źle odbija?
No to jest, to się odbija opportunity.
A, no.
On pewnie tego Jolca ogląda.
Stary, nie mów tak nawet.
Nie, Jolc ogląda nas, bo Hyperion Gaige.
No, przecież zajebał Hyperion Gaige od nas.
Ciekawe, kiedy da nam shoutout.
Jak nie da, to będę zły bardzo.
Sorry Jolc jest mi ice setilko dirasterekk.
<laughs>
Ekito siegmno.
Ja już tam idę, kochanie.
Ej, ja jestem jego chłopakiem.
Miejsce na dwóch jest na tej gondoli.
Nie, mam normalne kontrolce.
Nie psuj mi zabawy! <laughs>
Ja shit sieram du się kub.
Nie strzelasz do przeciwników, tylko do... Nie mam kontentu potem.
What the hell is even that? Czemu mnie kogoś kurwa?
Przegrywam z matkami.
Ej, jest szansa, że mamy przejebane.
A.
<laughs> Ale on jest mocny, co jest?
Wow.
Tureta nawet ten bije mocno.
Jak piesiraz bujt gram tu majsirawem sigo ni psiajdo i bujt nigdy ni bedogratci.
Też tak miałem.
<laughs> O, wysokie lądy. W ogóle tak dawno grałem w Borderlands, ja nie pamiętam, jak w to się gra. W sensie nie pamiętam, gdzie tu się szło dalej. O kurwa, Ej! Kamil! Kurwa!
Oh my god.
Czemu cię to nie zabiło?
Bo to ja jestem od beczkowania innych, na mnie to nie działa.
12 seconds later.
Boom.
A.
Nie, w końcu content mam.
Ty się nie znasz.
Ty się nie znasz.
Ożujskie piwo.
Ożujskie piwo.
Ale kurwi what the fuck.
Skoro Karlowaćko jest z Karlowacia, to Ożujsko jest z Ożuja?
Ofuja hiba.
No stary.
Oswieżawający świetli lager.
Ale multilingual, kurde, odcinek potężny.
Smaku i trochę. Jak zobrubes smak.
<laughs>
Ja sobie ostatni warecik piłem i powiem ci stosie się tęsknilem za zobrem de hoj.
<laughs> Piłem se wareczkę, chłop ci powie.
Czemu pijesz war?
O czym ty mówisz do mnie?
O!
No kurwa ni mogli ci zatekaci.
Nie.
Ziemniak tu już był. Ziemniak to striggerował.
Pop już ani słowa ni powiedział by ocink i poszedł odpalić kurwa Easter egga.
Zmutowanego.
Tak ja mam zmutowanego ziemniaka i się nie pojawia w odcinku przez to. To nie tak, że się nie odzywa.
Jo, jo, jo. Zginiemy tutaj, to jest przecież najtrudniejszy mobbing w grze.
<laughs> Oczywiście, że zginiemy, ale to jest przecież w sumie najłatwiejszy, bo nie musisz nic robić tak naprawdę.
Jak
Lol, to cię po prostu przesunęło.
masz broń z 12 levela.
Beczka nie jest z 12 levela.
What the fuck, Cionana Proud ni umie zamknąć mordy.
<laughs> Gaige zamknij mordę? Nie, no co ty, Angel zamknij mordę, proszę.
Ajajaja, ajajajajaja.
<laughs> Ej, chciałbym mieć już moje jakieś transfusion granaty.
Właśnie ja mam już Bouncing Betty jedną, tylko nie wiem, jakim przyciskiem mam granat, wziąłem już wszystko.
No ty jesteś głupi.
Chyba przez tą francuską mam jakieś źle podpisany. Albo nie podpisany.
Jesteś źle podpisany. Mam, a próbowałeś?
Zamknij się!
A próbowałeś?
Nie chcę ciebie słuchać już!
Zamknij ryj, Angel, proszę cię, nie mogę, co to jest?
Ajajajaja! Haj, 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 haj.
Happy, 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 happy.
Literalnie Maja powiedziała sayonara. Nie wiem, jak się z tym czuć.
Aゲージにモビはさよならタック S ドーピーテス。
No, ale ona to mówi nawet nie po japońsku.
No.
<laughs>
O kurwa so to be o.
Bo on ma tą tarczę na oku i ona reflektuje, nie?
No, bulety.
Kia riflekta i jakiz piwo potem.
Czemu tam dropi?
Zajebiście. Jeszcze to jest na loadery, bo korożon.
E biobradzi si sobie frozen ali forozon.
<laughs>
<laughs>
Gdzie są moje obzigen spotnii?
<laughs>
Czyli jest mrożon, jest korożon, jest ogniożon,
Wagon.
jest slożon.
Lożon to brzmi
To jest jak blunt.
jakby ssał chuje.
Co?
Owaruk.
Owarelek.
Owaruk. Wyrzuć tu tego Norflita do beki.
Dorakraut, go.
Debil.
<laughs>
Push to talk. Hey, wait. To jest push to talk. To jest push to talk?
Nie mogę, nie.
O, jest!
Ale jest echo.
Możemy iść dalej?
Gówno, gówno. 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 Słychać mnie? Słychać mnie? Halo?
Ty nie masz takiego wyjebanego mikrofonu.
Halo?
Jakieś potrójne echo.
No.
<laughs>
Tak było, nie kłamie.
Ej, otwórz jeszcze dla mnie też jeden.
Masz swoje klucze, wypierdalaj.
Ja mam tylko dwa klucze. Ja mam dwa tylko!
Ale mnie to nie obchodzi, że ty masz skill issue. Trzeba było mnie... Lol. <laughs>
A ja chodź na automaty.
Doomoxi.
O stary, automaty?
Artojuz Black Otikashi.
Nie.
Dashiet Taiakiz mi się bazi odcipset timcine.
Dr. Sorders.
Tylko jak podniesiecie ten jebany kanister, to wam kurwie.
<laughs> No oni mają 20 levele.
No.
No.
I sobiścia robisz teraz.
Srać w gacie.
Stosieram es biodora.
<laughs> Cele misji. Mordekaj, ajajajaja, ajajajajaja. Krapy, trapy, ajajajajajajaja.
<laughs> Nie.
Dzięki za nic.
Ła! Co mnie tak bije?
Survivor.
Pojebana akcja.
Vampire Surveyors.
Vampire Salvadors.
Ebiobratsk sobie. Eho paci paci bidolak.
<laughs> You're too late, Sonic! I am now forklift certified! <laughs>
Robię screeny. Ej, chyba mi grę skraszowało.
Już dojebanego dźwiga. <laughs>
Co nie?
Ej, a robimy easter egga z misiem?
Bić tumbę.
オーイエストトゥンバ。
Ej, pierdolniemy skipa tutaj takiego zajebistego zaraz.
ニマムグラナタフ。
Legenda.
Nie, nie! Ale zajęło szybko.
No chłopie.
Padło.
Dobra.
Co ty robisz, ziemniak?
Ja idę do skrzynki.
Bandzito.
Generalnie już zrobiliśmy ten mobbing, który jest wymagany do tego, żeby tutaj nie skipować.
Ej, skipa pierdolnąłem.
Ej, chodźcie, bo tutaj będzie przypał zaraz.
O kurde.
Barbecue bacon burger.
Oliwan.
Yo, what's up?
オーティクルボ。
Ej, nie przytrzymujcie kurwa tych. Ej, jak zbieracie, proszę was. Czemu wszystkich nie otworzyłeś? <laughs> Ja tak zawsze robię.
ソータックナピエーダラ。
Nie!
Bana, masz.
Nie zabijemy ich nawet.
Który to zrobił, debil?
Chyba ziemniak.
To sam mówię, żeby otworzyć wszystkie, no to posłuchaj.
Patrzcie to, widzowie. Patrzcie, jak ta dwójka skipa pierdolnie teraz.
O.
Na Monsonie byś tego nie zrobił.
Zajebiście.
ノクルバ、アモグビシソーシドロップノンチ。
O, Eridium, nie wiem co dodaje.
To co, reloadujemy mapę? Żeby jeszcze raz?
チェカイチェカチェカチェカチェカチェカイ。コロジアコロジア。
Ej, ktoś kurwa podniósł to, no ja pierdolę!
Ziemniak, czemu to wziąłeś? Widziałem to.
XD.
Czemu to wziąłeś?
Niechcący.
Ja pierdolę, no kurwa!
Ale dalej będzie można ich farmić. Wyobraźcie sobie, jakby tak wyszedł teraz Jimmy Jenkins.
モゼニーエ。
Było chujowo, bo on nic nie zrobi.
No.
Jebać Jimmy'ego.
Ale ktoś ma damage potężny.
オーイエ スト。
Oj, wypadło! Magii! Nie mogę.
Magii, nie.
Dawaj wklej zdjęcie magii takiego polskiego, wiesz, dorosłego.
Kurde, nie ma.
No tak. Ej, dawajcie robimy tyle runów, póki nie wypadnie coś na konkretnie naszą czwórkę.
アレーヤーチェプタカザビキジュズ。
Ale mnie nie obchodzi twój ptak. To do swojego chłopaka z
Ej.
What the fuck?
tym.
What the fuck? <laughs> Nie, on tego nie powiedział.
Oh no.
Co wy tam robicie?
ノクルボ。
Nic.
ユズフシシュチスキネリ。
O, trzeci!
O. Co jest?
Też bym był wkurwiony, jakby mnie zamknęli w pudełku.
<laughs>
ティテシエズテッシュマウイ。
<laughs> Zamknij.
O, wypadło!
O!
イェイーストパンデミーク。
Vladof, pandemia! Was boostuj.
Czekaj. Czekaj, wyleję sobie karnowaczko na komputer.
O kurwa. <laughs> Dobry dźwięk.
Ebiuassiuni, Famimi Satana.
Saturna? Pojebało? Kajf przecież z tego nigdy nie wyleci.
No.
Uranus.
Właśnie gramy DLC, nie?
Dosłownie mi te greskoniki mi za rok mozy, hadodatki dopiero kiedyś.
<laughs>
Ja pierdolę.
Bo ty mi jesteś, kurde, student debil i nie masz czasu.
Tak kurwa, ja nie mam czasu, ja dozni są widzieni siedzę na komputerze, i to nie to ogólnie bo tu nie prawda.
Coś tak, ale przed chwilą było opóźnione.
<laughs>
Co jest? Czemu nic się nie dzieje?
Bloodwing.
Radwing.
Ej, też, no i u mnie tak z boku tylko widzę te drzwi.
Też macie zepsutą cutscenkę?
O!
Tak, u mnie też.
Teraz się coś zmieniło.
Slugged Bloodwing.
O! Slugged Bloodwing. Ej, uratowaliśmy Bloodwinga, patrzcie. Uratowaliśmy go. Wszystko z nim jest w porządku.
Nienawidzę tego jebanego ptaka.
Deathtrap zostaw go, patrzcie. Wszystko jest z nim w porządku.
Ongole animuje.
<laughs> O, patrzcie, jak się cieszy.
Dobra, spierdalamy stąd, ej.
Literalnie.
No nie, teraz midżety, nie?
Chodźcie.
Jakie mizeti.
<laughs> No kurwa, resetuj. Robimy midżety. O, siema.
Ja stąd nie wyjdę.
Kurwa sesi tu farmić serio.
O, dostał pandemię i zadowolony, kurwa.
Ale ja nie chcę tej pandemii nawet stary.
Czemu jej używasz? Dobra, dają, dają. Dają, dają, ale kurwa teraz. Dają. Chodź tu, dają. Daj to. No daj to.
Jestem wizej.
Kurwa! <laughs>
Subskrybujcie, moja żona mnie zostawiła.